Mam dzisiaj dla Was coś absolutnie wyjątkowego, wspaniałego. Zresztą już na pierwszy rzut oka widzicie, co to jest za motocykl. Przed Wami Ducati Panigale V2 w specjalnej, numerowanej edycji poświęconej Troyowi Baylissowi. Moja radość podczas nagrywania tego filmu nie jest przypadkowa, ponieważ ci, którzy znają mój kanał, którzy śledzą też nasz kanał Moto Mio, wiedzą o tym, że jeździłem na właśnie Ducati Panigale V2 i mam bardzo dobrą opinię o tym motocyklu. Jest to jeden z lepszych, o ile nie najlepszy motocykl w swojej klasie, na którym miałem możliwość jeździć. Spędziłem na nim dwa sezony i to jest naprawdę wybitny sprzęt. Natomiast w tym wypadku mamy edycję numerowaną, poświęconą legendarnemu australijskiemu zawodnikowi Troyowi Baylissowi. To jest edycja, która powstała na dwudziestolecie zdobycia jego pierwszego tytułu Mistrza Świata World Superbike. Wtedy zrobił to na Ducati 996R w 2001 roku. Tutaj mamy silnik 955, więc jest to trochę inna jednostka, zresztą też dużo nowocześniejsza, jakby nie patrzeć 20 lat młodsza. Natomiast całe nawiązanie, jeżeli chodzi o malowanie tego motocykla, właśnie bezpośrednio odnosi się do tamtej legendarnej 996R. Troy Bayliss osobiście brał udział w projektowaniu designu tego motocykla. Zauważyliście na pewno znaczek Shell, na pewno zauważyliście też włoskie malowanie tego motocykla, włoska flaga, która jest hołdem dla inżynierów z Bolonii, z Ducati. Mamy również specjalne siedzenie, które jest przedłużeniem tej włoskiej flagi i pojawia się na nim numerek, numer 21, numerek, który jest charakterystyczny dla tego zawodnika. Ale najważniejszy w tym wszystkim jest podpis Troya Baylissa tutaj na baku wraz z trzema datami odnoszącymi się do kolejnych mistrzostw świata, które Troy Bayliss dla Ducati zdobywał. Swoją drogą taka ciekawostka, Troy Bayliss jako jedyny zawodnik w historii zdobył w tym samym sezonie, to był 2006 rok, zarówno Mistrzostwo Świata w World Superbike, jak i Mistrzostwo Świata w Moto Grand Prix. Także samo to świadczy o tym, jaki to jest zawodnik. Jednocześnie tutaj mamy również numer, w tym wypadku jest to numer motocykla 2631, no i jego nazwę, nawiązanie do dwudziestolecia pierwszego Mistrzostwa Świata Troya Baylissa. Natomiast sama szata wizualna to nie jest tylko to, co wyróżnia ten motocykl. Panigale V2 samo w sobie jest wyśmienicie sportowym motocyklem. Mamy tutaj silnik 955, Mocy 155 koni, który generuje grubo ponad 100 Nm. W tym wypadku ta konstrukcja została odchudzona o 3 kg. Osiągnięto to za pomocą skróconego ogona, który, no, jak widzicie, nie ma tutaj miejsca dla pasażera, ale w zestawie jest również miejsce dla pasażera, więc gdyby ktoś chciał z powrotem przerobić ten motocykl na dwuosobowy, może to zrobić. On ma homologację dwuosobową i przede wszystkim został zastosowany akumulator litowo-jonowy. Jednocześnie zastosowano również tutaj pełne zawieszenie Öhlinsa, zarówno z przodu, jak i z tyłu. No i taki akcent jest nakładka karbonowo-tytanowa na osłonę tłumika. Reasumując, jest to wyśmienity motocykl, który możecie zabrać prosto po odbiorze na tor i kręcić na nim naprawdę bardzo dobre czasy. I jednocześnie ma on bardzo dużą wartość kolekcjonerską. Co więcej, tutaj dobra wiadomość, można cały czas go zamawiać, co prawda czas oczekiwania, no trzeba się uzbroić w cierpliwość, mówiąc wprost, natomiast wciąż zamówienia na tą edycję Panigale V2 są otwarte. Tutaj dodam jeszcze oczywiście, że pomimo swojego turbosportowego charakteru, ten motocykl cały czas jest objęty czteroletnią gwarancją, uwaga, bez limitu kilometrów, także to jest absolutny creme de la creme tej Panigale. Zapraszamy do Moto Mio. Możecie przez najbliższe dni jeszcze zobaczyć tę edycję specjalną Troya Baylissa. No i zachęcam Was do tego, żeby taką również postawić w swoim garażu. Czekamy na Was w Moto Mio.